Siema widzowie, z tej strony Kwiatek w drugim odcinku serii oceniania serwerów. Jestem aktualnie na serwerze Minestar.pl, czyli teoretycznie jednym z największych serwerów Minecraft aktualnie w Polsce. Także zobaczymy, jak się na nim gra. Jeżeli nie wiecie, jakie są zasady oceniania, to możecie się cofnąć do mojego poprzedniego materiału, ponieważ tam to wszystko tłumaczę. I jeszcze jako że jesteśmy na początku, to zostawcie łapkę w górę oraz suba, ponieważ 500 łapek równa się przywrócenie dwóch filmów na tydzień. Dlatego zostawiajcie łapki, a ja już nie przedłużam. Jak widzimy po tabie, jest teoretycznie teraz 3800 osób aktywnych. Mamy tutaj 9 różnych trybów, także troszkę ich jest, sorry, 10, nie potrafię liczyć. Są to Dupe SMP, Survival, Lifesteal, Skygen, Box PvP, Sky PvP, Duels, Chest PvP oraz Genblock. Żaden na pewno nie jest jakimś unikatowym trybem, są to po prostu takie najbardziej popularne, także tutaj nie będzie żadnych dodatkowych punktów za oryginalność, to na pewno, ale może coś konkretniejszego zauważy w środku, czego nie da się zauważyć po prostu siedząc w lobby. Widzimy, że trochę tych osób jest. Ja swoją drogą też już się parę razy wypowiadałem na temat tego serwera, ale głównie w temacie liczby osób i tak dalej, a dzisiaj nie będziemy się na tym za bardzo skupiać. I tak na pierwszy rzut oka wam powiem, ponieważ już się mniej więcej zorientowałem, jak wyglądają te wszystkie tryby, że na absolutnie żadnym nie udało mi się znaleźć nic takiego jakiegoś ich, co oni by faktycznie wymyśleli. Tutaj wszystko jest po prostu takie najzwyczajniejsze w świecie, co możecie znaleźć na 99% tego typu serwerów. Absolutnie niczym się to nie różni. Jedyne czym to to, że po prostu na przykład nazwa zamiast sklep to jest rynek czy coś takiego, rozumiecie? Że nie ma na przykład jakichś nowych funkcji, tylko po prostu co najwyżej inna komenda. Znaczy być może coś ominąłem, jeżeli tak jest, to możecie napisać mi to w komentarzach, ja z chęcią poczytam, co tam piszecie. Ja przynajmniej tak sobie tutaj łażąc po tych wszystkich trybach niczego nie zauważam, ale no może po prostu ja jestem też ślepy, tego też nie wykluczam na przykład, bo na przykład mamy na trybie box PvP coś takiego jak szalony naukowiec, to są po prostu zwykłe perki, tylko że inaczej nazwane. Także według mnie z dwóch punktów do zdobycia za kategorię oryginalność dałbym 0,5. Uważam, że jest to adekwatna liczba, ponieważ serio niczym się ten serwer nie wyróżnia, też nie będę dawał 0, bo no coś tam się starają, coś tam zmieniają, co nie? Także też nie ma co przesadzać. Także przyszła pora na drugą kategorię, którą najbardziej lubię, ponieważ jest ona o pieniądzach, a mianowicie jak bardzo pay to win jest to serwer. Aby to sprawdzić, zajrzymy sobie na stronę internetową Minestara. Mamy do wyboru 4 rangi: VIP za 10 zł, SVIP za 20, Star za 30 oraz Boss 100 zł. Nie wiem, skąd jest ta różnica, czy naprawdę jest ona aż tak bardziej opłacalna dla gracza, ale no jest to ogromny przeskok. Poza tym mamy też mnóstwo różnych rzeczy do wyboru, jakieś klucze, zestawy, dodatki. I jeszcze możecie sobie to pomnożyć razy 7, czy tam ile jest trybów dostępnych na stronie. No z pewnością nie jest to mała liczba. W sensie dosłownie możecie kupić zestaw na przykład warty 350 zł, który jest na przecenie, jeszcze to warto zaznaczyć, z 500 zł. Także naprawdę, jeżeli ktoś na przykład dostanie taki prezent od mamy swojej na święta, to moje gratulacje.
Także według mnie za tą kategorię Minestar również zasługuje na 0,5 punkta. Trzecią i moją ulubioną kategorią jest community, czyli to, ile na przykład serwer ma botów, ile faktycznych graczy i czy coś się naprawdę dzieje na serwerze. Jestem aktualnie na najpopularniejszym trybie, czyli box pvp, ponieważ jest na nim aktualnie 1550 osób, ale tak jak już słyszeliście w moich poprzednich materiałach na temat tego serwera, że nie jest to do końca prawda, ponieważ dochodzi tu do takich absurdalnych sytuacji, że możecie wejść sobie na przykład na listę graczy i zobaczyć, że na 250 osób skina ma może z 5-6 osób, co jest jakąś posraną liczbą. Oczywiście nie zmienia to faktu, że mimo wszystko, nawet pomimo tych fake slotów i botów, znaczy fake slotów to nie wiem, czy mają, ale pomimo tych wszystkich botów, graczy i tak dalej, jest to duży serwer jak na polskie realia. Tak samo zastanawiające jak na poprzednim odcinku jest ta cisza na czacie przy 1500 osobach, ponieważ sami możecie sobie zobaczyć, z jaką prędkością leci ten czat. Przecież tu powinny się pojawiać wiadomości dosłownie co parę sekund, co ja mówię, co sekundę, albo nawet częściej. A w tym momencie, w którym to mówię, absolutnie żadna wiadomość się nie pojawiła, ani komunikat. O, teraz ktoś się zabił. Zresztą wystarczy wbić sobie na ich tryb, który ma teoretycznie 5 razy mniej osób, czyli Skygen, aby zobaczyć, że nawet tutaj lecą te wiadomości szybciej i że coś tutaj się dzieje faktycznie. Chociaż no też to nie powala. Także jeżeli miałbym to ocenić, dla mnie jest to 0,75 punkta, ponieważ uważam, że to odpowiednia liczba. Zresztą możecie napisać sami w komentarzach, jak byście to ocenili swoim zdaniem oraz co uważacie, czy na przykład pieprzę głupoty. No i koniec końców przyszła pora na testowanie anty-cheata. Ja wiem, że wy tam pisaliście w komentarzach: ej, weź, czemu ty grasz na Meteorze, przecież to było parę lat temu popularne, pobierz sobie jakieś tam inne i podawaliście 10 różnych nazw. Ja zostanę wierny swoim, jakby wiecie, nie opuszczę ich. Włączmy sobie Reacha, żeby przetestować na przykład, czy to zadziała tutaj, czy będę mógł na przykład bić ludzi z większej odległości. Tam mamy dobrego oponenta, żeby to przetestować. Okej, zapomniałem, że nie mam teksturpaka w ogóle na ogień, ale no to mały szczegół, co nie? Czy faktycznie mogę bić z dalszej odległości? Weźmy go, trzymajmy na dalszy dystans. Teraz jak będziemy go gonić, to będzie dobrze widać. Zobaczmy tam. Nie no, to było zdecydowanie więcej niż to, co powinno być. Jakby, no, wydaje mi się, że tak.
And he's had a look at it, the referee Tobias Stieler, and he's awarded a penalty.
Przetestujmy sobie jeszcze oczywiście Killaurę. O, tutaj idzie jakiś koleżka, tylko że z nim za długo tego nie przetestuję. No faktycznie chyba nie działało. Zbugowałem się w miejscu i to tyle. Za bardzo sobie nie pograłem. Jeszcze raz spróbujmy, czy to nie był na przykład jakiś błąd albo bug. Mamy ziomeczka i no zobaczcie, nie da się. Faktycznie się nie da. A mam dosyć lekko odpaloną aurę, także myślałem, że coś tam będzie mi się udawało pograć. Przydałoby się jeszcze przetestować oczywiście Nukera i tak dalej. Fly nie działa. Niesamowite zaskoczenie. Swoją drogą nawet jakiś helper jest na serwerze, ciekawe, czy mnie zbanuje. Tutaj w porównaniu do Igrzysk GG na pewno nie ma anty-X-raya. Także włączmy sobie lekkiego timera i zobaczmy, jak to chodzi. Ej, wszystko ładnie, no dobra, lekka ścinka, ale to nic poza tym. Jeżeli stoicie sobie w miejscu na przykład i kopiecie, to naprawdę wszystko gładko chodzi. A jakbym sobie go bardziej podkręcił, No nie, faktycznie nie kopię już bloków wtedy. Wyłączmy sobie i spróbujmy teraz nukera odpalić. I zobaczmy, wykopię 1-2 bloki, ale no poza tym to nie działa faktycznie. Widziałem też, że ktoś pisał w komentarzach, żeby przetestować, czy scaffold działa, także przetestujmy tutaj. No działa w sumie. Nie, czekaj, działa czy nie? Jak sobie tak na przykład podskakuję, to ładnie działa. Jak idę, no nie, nie działa, dostałem bana. W sumie większość testów można uznać, że przeszedł pozytywnie ten anti-cheat, także uważam, że jest to zasłużone 1,75. Nie wiem, czemu daję takie końcówki, ale teraz będzie bardziej równo, bo przed chwilą dałem 0,75, teraz 1,75, także będzie git. Ej, ja mam bana na wszystkie tryby? Ej, ja mam bana na wszystkie tryby, ty, co jest? Także moje ogólne odczucia. Widziałem też wasze komentarze, że czemu oceniam ogólne odczucia, skoro ja na przykład jestem źle nastawiony do niektórych serwerów. Jest to nieprawda. Po prostu oceniam zawsze to pod kątem tego, czy ja na przykład mogłem grać na tym serwerze. Tutaj na pewno na plus tego serwera gra to, że jest dużo trybów. Na przykład na Igrzyskach GG nie macie tego luksusu, macie tylko jeden. Na pewno jest to też duży serwer, co jest zawsze fajne, bo wiadomo, im więcej ludzi, tym fajniej się gra. Także moje personalne odczucia oceniłbym na 1,01. Po prostu uważam, że jest to serwer lepszy od igrzysk.gg, także dałbym go troszkę wyżej. Także drugi odcinek, drugi nowy lider, gratulacje dla serwera Minestar. Piszcie w komentarzach, na jaki kolejny serwer mam wbić, ponieważ ja wszystko czytam i wam serduszkuję, naprawdę. Dziękuję bardzo za oglądanie do końca, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to zostawcie komentarz o treści kubek. My się widzimy w następnym odcinku i się.